Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku z cyklu Liguś smakuje i recenzji kolejnych chińskich lejsików, tym razem o smaku awokado i słodkiej musztardy. Puszka, jak już wiecie, to jest sto cztery gramy, ale czytamy naklejkę importera, także nie będę się tutaj skupiał na tych chińskich szlaczkach i tak dalej, i tak dalej. Sam produkt prezentuje się w ten sposób, także czytamy, co tutaj importer ma nam do powiedzenia. Lay's Avocado Sweet Mustard, sto cztery gramy. Chipsy ziemniaczane o smaku awokado i słodkiej musztardy. Zawiera cukier i substancję słodzącą. Składniki: płatki ziemniaczane, ziemniaki, emulgatory E czterysta siedemdziesiąt jeden, kwas E trzysta trzydzieści, olej roślinny w nawiasie palmowy, także świetnie, skrobia pszenna, preparat aromatyzujący, aromaty, kwas E trzysta trzydzieści, wzmacniacz smaku E sześćset trzydzieści pięć, substancja słodząca E dziewięćset pięćdziesiąt jeden, barwnik E sto, cukier, awokado w proszku, przecier z awokado, maltodekstryna, sól, emulgatory E czterysta siedemdziesiąt jeden, E trzysta dwadzieścia dwa, soja, naturalne barwniki, gardenia żółty, gardenia niebieski, wartość odżywcza w stu gramach, wartość energetyczna dwa tysiące dwieście dziewięćdziesiąt trzy kilodżuli na pięćset czterdzieści osiem kilokalorii. Ja się teraz zgubiłem tutaj. Tłuszcz trzydzieści trzy przecinek siedem grama, w tym kwasy tłuszczowe nasycone szesnaście przecinek siedem grama, węglowodany pięćdziesiąt siedem przecinek siedem grama, w tym cukry dziesięć gramów. Białko cztery gramy, sól jeden przecinek osiemdziesiąt pięć grama. Zawiera aspartam, źródło fenylolaidyny, F N Y L O L A N I N. Nie wiem dalej jak się to wymawia, także wybaczcie. Może zawierać produkty rybne. Okej, mam tylko nadzieję, że nie będzie to smakowało jak te kra-, krabowe lejsy, które miałem okazję jeść ostatnio. Również te chińskie, ale wcześniej jeszcze było coś takiego jak... Pamiętam, w Polsce były jeszcze dostępne takie lejsy jak lejsy krabowe. Krabowe? Chyba tak. Albo rako, rakowe. One były w takiej właśnie różowej paczce, ale smakowały, <laughs> kurwa, ohydnie. Także nie, nie, nie polecam. Ża-, żadne lejsy, które są rybne, nie mogą smakować dobrze, <laughs> po prostu.
Ale krewetki po tajsku były akurat zajebiste. Dobra, przechowywać w suchym i chłodnym miejscu. Najlepiej spożyć przed szesnastego pierwszego dwa tysiące dwudziestego piątego. Okres trwałości dwanaście miesięcy od daty produkcji, data produkcji oraz numer partii na spodzie opakowania. No i tutaj mamy dwa tysiące dwudziesty czwarty, pierwszy, szesnasty. No, czyli do szesnastego pierwszego dwa tysiące dwudziestego piątego roku jest okres przydatności, nie? Ok, kraj pochodzenia, jak już wiecie, Chiny, masa, jak już też wiecie, sto cztery gramy. Tu jest nawet jakiś link, może podam do niego odnośnik. Nie wiem, czy na poprzednich puszkach też był ten link tutaj na... Ja, też był. No to dobra, no to to jest jeszcze jakiś link tutaj na naklejce zawarty, to również wam go zamieszczę w opisie. Importer A B Z, Biuro Handlowe S C zero pięć osiemset pięćdziesiąt Jawczyce, ulica Piwna trzy B. No, no i wiadomo, tam kod kreskowy i tak dalej, i tak dalej. E, jeśli chodzi o... Od któregoś, słuchajcie, odcinka serii Liguś smakuje, zaczynam też wstawiać e, również numery z kodów kreskowych, aby łatwiej po prostu było wam ten produkt wyszukać, tak? Bo czasami jak się wpisze jakiś smak mm, Lay's, jak się wpisze jakiś na przykład smak jakiegoś produktu, no przyjmijmy, że są to Lay'sy, no to tych wariantów tych Lay'sów może być po prostu mnóstwo, nie? Z różnych stron świata. Eee, także będę po prostu zamieszczał też w opisach kody E A N, tak? Żeby łatwiej wam po prostu ten produkt było znaleźć właśnie po kodzie kreskowym. No i dobra, nie spodziewam się tutaj żadnych, żadnej nowości, także będzie szufladka w środku. Zobaczmy, czy faktycznie. Może jej tutaj zabrakło. No i tak, tak jak myślałem, słuchajcie, jest szufladka. Można sobie to wysunąć. Za takie rozwiązanie akurat bardzo szanuję. A Pringlesy, no to... Dobra, nie będę wstawiał już tych memów z Pringlesami. Jak z zapachem? No nijak, no zapach jak, kurczę, zwykłe solone Lay'sy. Także... Ale taki słonawy zapach z nastawieniem też na taką chemię. No tutaj z tego co wyczytałem, no to mamy samą tablicę Mendelejewa, nie? Ale no spodziewałem się, że to będzie pachniało jakąś taką, nie wiem, kurczę, gorczycą, z czego oczywiście robi się musztardę, jeżeli ktoś nie wie. Znaczy zapachu, nie wiem, nie wiem jak może pachnieć awokado, <laughs> ale awokado, znaczy za, z samego zapachu już, nie, to znaczy się, jak może pachnieć się awokado.
Pachnie chyba z tego, co pamiętam, okropnie. Ja awokado jadłem raz w życiu. No i to jest taka, kurczę, taka jakaś pasta. No nie, nie pachniało to zbyt przyjemnie, a w smaku no to też tak raczej średnio, nie? Ponoć jest to zdrowe. Awokado jest ponoć mega zdrowe, ale nie jest to coś, do czego mógłbym się przekonać, żeby to zjeść drugi raz, nie? Żeby sobie kupić awokado i nie wiem, smarować tym na przykład sznitę jakąś tam. Sobie zrobić kanapkę z awokado i z czymś, nie? A to jakoś to, tego sobie nie wyobrażam. No nie, ale spodziewałem się po tych chipsach, że będzie to pachniało przynajmniej jakąś taką, nie wiem, tak jakoś musztardowo, nie? A tutaj no nic z tych rzeczy, no. Po prostu słone, słone lejsy, ale z takim nastawieniem właśnie na taką chemię, nie? Jeśli chodzi o aparycję chipsa, czyli o jego wygląd, no to prezentują się właśnie one w taki sposób. No barwa, można powiedzieć, taka kurczę limonkowa dość. Czy ja wiem, czy awokado... Nie wiem, no o wiele bardziej kojarzy mi się to z limonką niż, niż z awokado, ale dobra, spróbujmy. Ciekawie, ciekawie. Powiem wam, jak na razie nie ma źle. Wezmę sobie jeszcze jednego takiego chipsa.
O, o, o. Ostatni.
Tam na naklejce importera było napisane, że może zawierać jakieś tam chyba substancje rybne chyba, czy coś takiego. Może zawierać produkty rybne. Na szczęście ryby tutaj nie czuć, także już od razu was uspokajam. Daję musztardowo, ale to jest też musztarda taka, kurczę, taka chemiczna. No i po prostu te lejsy te z Chin to jest jedna wielka po prostu chemia. Jest taki właśnie jakiś taki musztardowy posmak. No i chyba tak jak faktycznie tutaj napisali, to nie wiem, no to tu jest właśnie słodka musztarda. Powiem wam szczerze, że nie wiem, jak może smakować słodka musztarda, bo mi musztarda zazwyczaj... To znaczy, jeśli o mnie chodzi, to ja zazwyczaj kupuję musztardę role, roleski. Jeżeli macie tam jakieś inne dobre musztardy, to możecie też polecić, ale ogólnie stołowa roleski to jest to, co u mnie zawsze w lodówce się znajduje.
No i musztarda jak musztarda, no, no, no tylko taką kupuję, nie? Mm, ale jak może natomiast smakować słodka musztarda? To nie wiem, ale rzeczywiście te lejsy w smaku sprawiają takie wrażenie, że one są takie musztardowe. Awokado też tutaj jakoś niespecjalnie czuć. Ale no czuć po prostu i to, to jest to, co chyba mi w tych lejsach właśnie przeszkadza. To znaczy się, jeżeli, mia- jeżeli takie te lejsy w założeniu miało być i, i tak ma być, no to, no to okej. Że to jest słodka musztarda, ale właśnie ta słodkość przeszkadza mi w tych lejsach. O wiele bardziej wolałbym, żeby to właśnie były jakieś takie musztardowe lejsy. A tutaj no tak, taka musztarda, ale później wchodzi coś takiego słodkiego. Hmm. No ale muszę powiedzieć, słuchajcie, że muszę zmienić swoje zdanie odnośnie poprzedniego produktu. To właśnie te lejsy, jak dla mnie teraz, wypadają najlepiej. Spośród tych wszystkich chińskich lejsów, które jadłem, to ten produkt teraz wypada najlepiej. Także cofam swoje zdanie o tych szynkowych, bo te szynkowe, które testowaliśmy odcinek wcześniej, były takie dobre, ale z nastawieniem raczej na takie średnie, że smakują ok, ale rewelacji kompletnie nie było. Tak tutaj muszę powiedzieć, że to są już takie dobre i po prostu dobre. <laughs> Też nie ma rewelacji, ale faktycznie no spośród tych wszystkich właśnie chińskich lejsów to teraz te mi posmakowały bardziej niż te szynkowe, nie? No jest jakiś taki ten posmak taki taki dziwacznie musztardowy, bym powiedział. Nie wiem, nie wiem, słuchajcie, jak może smakować słodka musztarda, bo ja tylko, tak jak mówię, kupuję roleski stołową. Czasami się tam zdarzy jeszcze jakaś mm, kurde, sarepska musztarda. Także naprawdę nie wiem, jak może smakować słodka musztarda, no ale jakoś tak po prostu dzi dziwa dziwacznie. Nie są to złe lejsy, one nie smakują źle, rybą nie czuć, awokado też tutaj nie czuć, ale ale po prostu ta musztarda jest tutaj jakaś taka, kurde, no dziwna. Taka... Ta, ta słodkość w tych lejsach mi po prostu przeszkadza, a chipsy raczej no nie powinny być słodkie, nie?
Chipsy z założenia są raczej słoną przekąską, nie? Także takie słodkie jak tematy to o wiele bardziej pasowałyby do chrupek, na przykład tak jak kiedyś, nie wiem czy pamiętacie, bo ja za czasów dzieciaka pamiętam, były Cheetosy, to była jakaś limitowana edycja i były one w dostępne w smaku truskawkowym, wanilia, czekolada i coś jeszcze tam było. To były takie jakieś cztery właśnie smaki. To chyba było jeszcze za czasów, kiedy były... Nie wiem nawet, czy wtedy nie było to właśnie Pokemony, ale nie w sensie tych plastikowych tazosów takich okrągłych, co jest ważne podkreślenia, tylko to już były te takie tazosy plastikowe, ale właśnie takie trójkątne. I właśnie, no, no nie wiem, czy to właśnie nie, nie z tych czasów to pochodzi właśnie, nie?
It's you and me. I know it's my destiny. Oh, you're my best friend. In a world we must defend.
Dude, come on, man. Fuck!
Ja chipsy zawsze postrzegać będę tylko i wyłącznie jako przekąska słona. Z kolei jeśli chodzi właśnie o chrupki, no to już ta jakieś tam takie słodkie smaki mogą być. Truskawka, właśnie wanilia i tak dalej. To jest akurat spoko, nie? Ale w przypadku chipsów, no raczej jeżeli coś jest tutaj słodkiego, no to to nie będzie do siebie pasowało, nie? No natomiast tak jak mówię, no spośród tych wszystkich Lay'sów, które testowałem dotychczas, to faktycznie te, o, obecnie te wypadają na mnie, le, wywarły na mnie lepsze wrażenie niż te szynkowe, które testowaliśmy odcinek wcześniej. No jest, no, czuć smaku na początku tą musztardę, ale później jakaś ta taka słodka taka nuta, no to, to przeszkadza po prostu w tych chipsach, nie? Także, no mówię, no moja końcowa ocena tego produktu to są po prostu dobre Lay'sy. Ale nic ponadto. Dupy nie urywają, rewelacji nie ma. Także też nie jest to produkt, który kupiłbym po raz drugi. Ale z ciekawości możecie wziąć i spróbować sami, nie? Tak samo ta szynka, no też takie dobre, ale z nastawieniem na takie średnie, słabe, takie kompletnie nie urwały dupy. A jeśli chodzi o dwa poprzednie smaki, co to było? No to właśnie było te rakowe... Tak, to było rakowe z tą papryczką jakąś ostrą. No to te były jeszcze takie w porządku. Było czuć ten rybny posmak, ale na szczęście był on kontrowany właśnie tą pikantnością. Mm, I to aż tak, no i nie smakowały tylko i wyłącznie rybą, nie? Że były jakieś ten... Były zjadliwe, były ok. Z kolei no ten, te trufle z tym pieprzem, no to ich wygląd i, i smak Też są zjadliwe, ale już z takim nastawieniem, że no, no nie są to dobre lejsy. Także, także zdecydowanie z tych czterech smaków lejsów, tych chińskich, zdecydowanie najbardziej odradzam wam właśnie te, te trufle z czarnym pieprzem, nie? Chyba że ktoś trufle lubi, ale jak dla mnie te lejsy wyglądały jak jakiś spleśniały ser <laughs> totalnie. No i ten, ten smak, no, no mówię, no ty, od, po takim czasie od nakręcenia recenzji ja dalej mam je na stole i jeszcze nikt, nikt tego nie zjadł, nie? No i nie dziwię się dlaczego. Także te lejsy są w porządku. Są to dobre produkty, ale te wywarły na mnie o wiele większe wrażenie właśnie niż ta szynka, nie? Także zjeść zjem, myślę, że spokojnie, ale no nie jest to produkt z kategorii takich, których kupiłbym drugi raz. Po prostu, nie? Można to wziąć raz z ciekawości, spróbować, ale już raczej nigdy więcej do tego nie wracać, nie? Także wolę po prostu to, co mamy dostępne na naszym polskim rynku. Dobra, moi drodzy, co tu będę więcej gadał, to by było na tyle. Także jeżeli odcinek się podobał, zostawcie łapkę do góry, suba, dzwonka, zaglądajcie na pozostałe social media, do których odnośniki znajdziecie pod spodem w opisie filmu. I widzimy się w kolejnych odcinkach. A ponieważ przetestowałem już te lejsiki, no to myślę, że powrócimy sobie do piwa, ale jeszcze nie wiem jakiego, <laughs> z jakiego browaru. Na razie, trzymajcie się.